5337 zł brutto. Tyle według Głównego Urzędu Statystycznego zarabiał przeciętny Polak na koniec sierpnia. Oznacza to także, że w ciągu roku zarobki Polaków wzrosły o 212 zł brutto, co przekłada się na 4% wzrost. Te dane mogą jednak zdenerwować wiele osób. Po pierwsze, część z nas zastanawia się, jak to możliwe, że średnie zarobki w Polsce wynoszą ponad 5000 zł, skoro na ich konto co miesiąc wpływa ledwo ponad 2000. Po drugie, część z nas zada pytanie, co z tego, że wynagrodzenia rosną, skoro ceny w sklepach rosną jeszcze szybciej. Jaka jest prawda o zarobkach Polaków? Co rośnie szybciej? Nasze wynagrodzenia czy może ceny? I jak dyskutowaliśmy w podcaście z Karolem Okrasą, dlaczego w jednym miejscu te same produkty kosztują więcej, a w innym mniej i co w ogóle kształtuje ceny? Jeśli ani ty, ani nikt z twoich znajomych nie zarabiacie 5337 zł, nie ma w tym nic dziwnego. Po pierwsze, dane, które przedstawia GUS jako przeciętne, dotyczą osób zatrudnionych na umowę o pracę w dużych lub średnich firmach, które zatrudniają co najmniej 10 osób. Nie uwzględniają one zarobków z mniejszych firm oraz około 1,3 miliona osób pracujących na umowach o dzieło i umowach zlecenie. Po drugie, statystyka prezentowana przez GUS to kwota brutto. Po odliczeniu podatków i składek na konto naszego statystycznego Kowalskiego wpłynie znacznie mniej. W sierpniu dostał on na rękę 3850 zł, podczas gdy rok temu było to 3700 zł. Faktyczne zarobki wzrosły zatem o 150 zł. Po trzecie, średnia to średnia. Uwzględnia osoby zarabiające najniższą krajową, a jest takich w Polsce około 1,5 miliona, jak również specjalistów, menedżerów czy prezesów, którzy nierzadko zarabiają setki tysięcy złotych miesięcznie. Tak więc ile naprawdę zarabia przeciętny Polak? Wielu specjalistów od rynku pracy i wynagrodzeń uważa, że do przedstawienia zarobków lepsza od średniej jest mediana, a więc wartość środkowa, przy której dokładnie połowa pracowników zarabia mniej i druga połowa więcej. Wyliczanie mediany jest znacznie bardziej pracochłonne, bo wymaga zebrania szczegółowych danych o wynagrodzeniach każdego pracownika, tak by później je odpowiednio uszeregować. Dlatego też GUS tak rzadko publikuje takie statystyki. W przypadku średniej jest to znacznie prostsze. Ostatnie takie dane GUS dotyczą października 2018 roku. Przeciętne wynagrodzenie, czyli średnia, wynosiło wówczas dokładnie 5003 zł 78 groszy brutto. Okazuje się jednak, że 66% pracowników zarabia wtedy mniej. Za to około połowa badanych otrzymywała mniej niż 4094 zł 98 groszy brutto. Ta kwota to właśnie mediana wynagrodzeń. Różnica mediany do średniej to prawie okrągły 1000.
W statystykach oprócz średniej i mediany wyróżnia się też dominantę, czyli najczęściej wypłacane miesięczne wynagrodzenie. Wyniosło ono zaledwie 2379 zł brutto, czyli ponad 2600 mniej niż wynosiła podawana średnia. Wniosek? Ciężko podać, ile zarabia przeciętny Polak, ale wiadomo, że więcej osób zarabia mniej niż podają to oficjalne średnie. Niemniej jednak, czy to podając średnią, czy medianę, czy dominantę, należy stwierdzić, że zarobki w Polsce w ostatnich latach rosły. Niestety żadna z tych miar nie uwzględnia inflacji, a ceny przecież nie stoją w miejscu. W sierpniu ceny poszły w górę średnio o 2,9% w porównaniu z sierpniem rok temu. Zatem biorąc pod uwagę inflację, przeciętna płaca brutto wzrosła w skali roku nie o 212 zł, a o zaledwie 60 zł. Natomiast przeciętna płaca na rękę wzrosła nie o 150 zł, a zaledwie o 43 zł. Wzrost cen w Polsce jest prawie największy w Unii Europejskiej. Większa inflacja niż u nas panuje jedynie na Węgrzech. Co więcej, szczególnie zdrożały usługi i produkty, z których korzystamy lub które kupujemy na co dzień. Według danych GUS w pierwszym półroczu 2020 roku w porównaniu z 2019 rokiem owoce podrożały o 22%, mięso wieprzowe o 17%, wędliny o 13%, a cukier o 9%. Więcej kosztuje użytkowanie mieszkania, przede wszystkim z powodu podwyżki kosztów wywozu śmieci oraz wzrostu cen energii elektrycznej. Drożeją też usługi. Poszybowały m.in. ceny w zakładach fryzjerskich i kosmetycznych. Wzrost cen uderza nie tylko w nasze płace, ale również w oszczędności. Szczególnie mocno można odczuć to w ostatnim czasie, kiedy przez drastyczne cięcia stóp procentowych, które miały miejsce tego roku i w rezultacie których oprocentowanie depozytów bankowych spadło prawie do zera. Trzymanie pieniędzy na lokacie nie chroni już nawet przed inflacją. Co więcej, niektóre pesymistyczne prognozy mówią, że w przyszłym roku inflacja może całkowicie zjeść podwyżki płac, co oznacza, że będzie nas stać na mniej niż obecnie. Czy za stosunkowo niską cenę da się kupić jakościowy produkt? Polityka cenowa dostarczająca maksymalnie dużo jakości za minimum ceny okazuje się teraz jeszcze bardziej potrzebna konsumentom. A o tym, skąd w ogóle biorą się ceny i dlaczego to samo potrafi w jednym miejscu kosztować więcej, a w drugim mniej, porozmawiam w podcaście z Karolem Okrasą. Kliknij w link i zobacz.